Trzy poprzeczki, trochę szczęścia mieliście.
No, było ciężko, ale u nas gramy dobrze. Yeah, it's very good match for me. Jestem bardzo szczęśliwy, jak wygramy dzisiaj. 3 points jest ważne dla nas też. Hutnik jest bardzo dobry drużyna, mocny. Na też gramy, our gra, teraz jest ok. <laughs>
Co było kluczem dzisiaj do zwycięstwa? Jak chcieliście rozpracować taktycznie rywala?
No tak to jest. Trener też było bardzo dobre, taktycznie u nas też było tak ważne dla nas też. Było bardzo fajne, no. Było dobry mecz dla mnie. <laughs>
No oczywiście, że to jest ciężki mecz, zawsze mecz z Hutnikiem będzie ciężki, ponieważ jest to bardzo utytułowana drużyna, grają chyba najbardziej techniczną piłkę w lidze i nie wiem, czemu tak mało punktów mają w lidze, bo naprawdę grają niezłą piłkę.
A mimo to punkty znowu od nich odpłynęły. Tymczasem do was dorzucacie kolejne trzy oczka. Powiedz, jaka była taktyka? Jak chcieliście zagrać się, żeby właśnie taki wynik osiągnąć?
Przede wszystkim chcieliśmy zagrać wysokim pressingiem, ponieważ oglądał trener mecz z Karpatami się praw Hutnika i widział, że właśnie mają problemy z tym, jeżeli atakuje się ich wysoko.
Tych sytuacji mieliście mało, ale wykorzystaliście praktycznie stuprocentowo je. Natomiast Hutnik aż trzy poprzeczki.
No taka jest piłka nożna niestety. No taka jest piłka nożna, dzisiaj nam szczęście sprzyjało.
Bardzo... Dawid, no to jakby taka nowa świecka tradycja. Wy prowadzicie mecze i trzy punkty wam odpływają, no.
Ja nie wiem, co ja mogę powiedzieć, naprawdę gramy naprawdę fajny mecz, gramy dużo lepiej piłką, gadam nawet z przeciwnikami po meczu, mówią, że jesteśmy lepszym zespołem, oni oddają dwa strzały na bramkę i my tracimy bramkę i przegrywamy mecz, nie wiem, jak to się dzieje.
Jakaś niefrasobliwość w obronie, dekoncentracja. Z czego to wynika, że przy stanie zazwyczaj 1-0 właśnie potem uchodzi z was powietrze?
Nie wiem, no, jak się ma tyle sytuacji, ile mamy, to trzeba strzelić co najmniej dwie albo trzy, wtedy jest 3-0, pewny wynik, potem sobie gramy normalnie, klepiemy piłką, a tak to 1-0 wszystko na styku, tracimy bramkę, jest remis, potem jeszcze jedna, 2-1 w plecy i przegrywamy mecz.
Trochę pecha też mieliście, trzy poprzeczki aż dzisiaj.
No tak, no ale to jest wliczone w to wszystko, ale poprzeczka to nie bramka, prawda? Właśnie, więc.
Mateusz, króciutko na początku, jak ta bramka wyglądała z perspektywy boiska?
Po prostu dziubnąłem obok dwóch, przepuścili mnie i oddałem strzał w bramki, w kierunku bramki. Tyle.
Nie żal wam trochę tego meczu? Niby historia lubi się powtarzać, tak jak w meczu z Sandecją prowadziliście, w drugiej połowie końcówka rywali piorunująca.
Na pewno, że ale musimy wziąć to na siebie, trenować dalej i czekać na następny mecz.
Nie, nie mam pretensji. No. Wiadomo, że też chcę strzelać bramki. Także tak jak każdy z nas strzelił ładną bramkę w pierwszej połowie. Ale no, tak jak sobie mówimy, no, na treningach Mateusz takie sytuacje, które miał w drugiej połowie, proszę mi wierzyć, on na 10-11 strzela. Naprawdę. I presja meczu, tak, nie pomyliłem się, na 10-11 strzela, bo on jeszcze potrafi wziąć piłkę drugą z siatki i znowu dobić ją. To jest tego typu zawodnik. Będę na niego stawiał, bo to jest bardzo dobry piłkarz i będzie grał. Dzisiaj strzelił tylko jedną bramkę, ale to przegrał cały zespół, a nie Mateusz Stanek, czy Krystian Stępniowski, czy Przytuła, czy ktokolwiek. Także nie mam pretensji o to, że nie strzelił.